Hmm, no to teraz...
Co się teraz stanie ze ścieżką?
Będzie trwać nadal.
Powinniśmy im pomóc. Dla Cere.
Wiem.
Brakuje mi jej. Cere potrafiła wydobyć z ludzi to, co w nich najlepsze.
Tyle mnie nauczyła.
Zapnij pasy, Cal. Lądujemy. Uważaj tam na siebie.
Co powiedział ci Bode podczas waszej rozmowy?
Że nie daliśmy mu wyboru. Że zrobiłby wszystko, aby Kata była bezpieczna. Powiedział, że tylko ktoś, kto ma dziecko, mógłby go zrozumieć.
Kiepska wymówka. Widziałam już, jak różne stwory walczą na śmierć i życie w obronie młodych, ale my nie jesteśmy potworami. Chodźmy do Greeza. Ostatnio gada do siebie. Częściej niż zwykle.
Stój! Idziemy!
Odniesiono uszkodzenia. Nie ruszaj się.
Skupienie oznacza zwycięstwo.
Ruszać się!
Nie masz racji bytu. Zarejestrowano kolizję.
Kiepsko ze mną, mały.
Pamiętajcie szkolenie!
Nieautoryzowane oddalenie się. Naruszona spójność konstrukcji.
Uwaga! Nie trafisz mnie! Uwaga na głowy!
Atak nieskuteczny. Wykryto naruszenie systemu.
Rzuć mi go.
Pora popracować.
Szybko, pomocy!
To ci nie pomoże! Nie każ mi się gonić! Do dzieła! Nie wymkniesz mi się! Stań i walcz! Uważaj, Jedi! Boli cię? Ty, podejdź tu! Brak cel!
Proszę, nie zabijaj mnie!
Dlaczego nie? Zawiodłeś.
Bołt wrobił I B B. Nieźle oberwałem.
Zginiesz z mojej ręki. Potwierdzam. Atakować intruza!
Chcesz mnie chronić.
Nie zawiodę! Nie zawiodę!
Nie zagrażam ci.
Za wolno. Śmierć zdrajcom! Widzę jakiś ruch. Zająć pozycję. Trzeba się uwolnić. Trzymać zdrajcę! Tylko ty i ja.
Co on robi? Bali się mnie. Chodź, mały.
Wypatruj Imperium.
Dokąd lecimy?
Kobo, świetnie. Od dawna chciałem sprawdzić, co u Monka.
Mówiłeś, że Cere dała ci pieniądze na otwarcie salonu. Zgadza się?
Zgadza. <laughs> Tak było. Brakowało mi paru kredytów. Zaczęliśmy sobie gadać. Nie musiałem nawet o to pytać. Zawsze wiedziała, czego potrzebuję. Nie wiem skąd.
Wiesz, skąd wzięła kredyty?
Nie, nigdy nie powiedziała. A ja nie pytałem.
Dobra, Cal, chodź tu.
Jedi i Siostra Nocy znowu razem.
Później.
Znalazłeś nowy gatunek. Gdy go zasiejesz, to coś ci o nim opowiem. Później porozmawiamy.
Pogadamy później?
Wiesz, jaki jest najtrudniejszy aspekt mojego nowego życia tutaj?
Kojarzy się z szemranymi interesami?
Nie, ale dobry strzał. Chodzi bardziej o to, że moje istnienie straciło sens.
A czym się dawniej zajmowałaś?
O, wszystkim od katalogowania dysków danych do sporządzania map gwiezdnych.
Ja bym powiedział, że jest z ciebie pożytek. Wszyscy są tu szczęśliwsi, odkąd się zjawiłaś.
Na razie na pewno, ale zakładam, że za tydzień ktoś może wydobyć droida sprzed czterystu lat.
Wątpię, Zee. Jesteś jedyna w swoim rodzaju.
Chwilowo nie mam czasu na rozmowy.
Bądź ostrożny. Porozmawiamy potem.
Witaj.
Przez cały ten czas uważałem nas za rodzinę, która szuka domu. Teraz zastanawiam się jednak, czy bez domu można w ogóle mówić o prawdziwej rodzinie.
Modliszka zawsze była naszym domem, Greez.
Tak, być może, ale to nie to samo. Chciałbym cię jakoś pocieszyć, ale nie mogę. Po prostu nie teraz. Uważaj tam na siebie.
Takie kwasowce jak ten, którego zabiłeś, bywają groźne. Jeśli nie będziesz uważać, mogą narobić sporo szkód.
I tym się kieruję.
Przypomniał mi się szkodnik, z którym miałam do czynienia kilka lat temu. Jego skóry też nie dało się niczym przebić. Mało tego, stwór miał jeszcze macki. Nie pamiętam, jak się nazywał, ale był paskudny. Sprawiał mi ogromne problemy, aż przypomniałam sobie, co mawiała moja mama. Jeśli twoja broń nie jest w stanie zabić bestii, to użyj samej bestii jako broni. Odrzuciłam więc włócznie, złapałam jedną z macek i owinęłam ją wokół gardła stwora. Wkrótce było po wszystkim.
Sprytnie.
Właśnie tak zachowują się wrogowie, prawda? Zmieniają twoje atuty w słabości. Pogadamy potem.
Czołem! Jak się masz?
Co? Cześć, Monk!
Co mogę dla ciebie zrobić?
Miło było cię widzieć.
Pomioty popadają w desperację, Cal.
Jak to?
Przysłali na Jedę jednego ze swoich najlepszych zabójców razem ze wsparciem droida. To Kort Połowa i droid zwany drugą połową.
Połowa i druga połowa?
Ach, mów co chcesz o pomiotach Haxionu, ale nie brak im charakteru.
Trudno się z tym nie zgodzić.
Zgotuj im gorące powitanie, dobra? Sork Tormo najwyraźniej niczego się jeszcze nie nauczył. Zostałeś łowcą z prawdziwego zdarzenia, więc zacznij się zachowywać jak łowca.
Tak jak mówiłem, nie będę robił jako łowca nagród.
Mhm. Jakbym to kiedyś słyszała. Pierwsza rada, poszerz arsenał. Blastery sama sobie podrasowałam, żeby skracać dystans. Druga rada, miej swój styl. Wtedy ludzie o tobie gadają, a to oznacza więcej zleceń. Byłam jeszcze amatorką, kiedy kupiłam rakietowe buty. I wtedy posypały się oferty.
Dzięki, ale radzę sobie.
Jak tam chcesz, tylko nie przybiegaj z płaczem, jak ktoś cię wykiwa. Imperium lęka się tego, nad czym nie panuje. Kultura jest naszą tarczą, ale dla nich to zagrożenie.
Przypomina mi się to, co Imperium zrobiło z Łukimi na Kashyyyk.
Wyrugowano tak wiele tradycji, ale to wciąż może być zguba Imperium.
Inteligentne imperium wchłonęłoby podbijane kultury, żeby użyć ich przeciwko swoim wrogom. To jest sztywne i uparte. Gdy pojawi się odpowiednie zagrożenie, to nie zdoła się do niego dostosować.
Mam nadzieję.
To nie nadzieja. To pewnik. Pytanie tylko, kiedy? Muszę być teraz sama.
Odezwali się do mnie znajomi, których zwolniono z akademii. Nie spodobało im się, że Imperium ich ucisza i zamierzają coś w tej sprawie zrobić.
Tak?
Organizujemy spotkanie. Okazuje się, że osób gotowych do działania jest więcej niż myśleliśmy. Nie miałbyś ochoty wybrać się tam ze mną?
Może innym razem. Mam trochę spraw do załatwienia.
Tak myślałam. Ale wiesz, co mówią.
Coś mi się zdaje, że nie.
Wcześniej czy później naładowany roztwór emulsji hydronowej powróci do stanu równowagi.
Tak. Coś w tym stylu.
Potem porozmawiamy. Muszę zebrać rzeczy.
Do zobaczenia, Cal.
Istnieje tylko moc.